No wyjeździsz się dzisiaj za wszystkie czasy, jak widzę.
Tego jeszcze naprawdę nie było. Jeździłem już traktorem w tym programie, różnymi samochodami, ale autem elektrycznym jeszcze nie. A przyprowadziliśmy ten samochód dlatego, że te rozwiązania, które ty proponujesz, Andrzej, to jest niestety ciągle to samo. Utopia i bujanie w obłokach. Natomiast gdzież ty widziałeś, żeby jakkolwiek zastosować taki samochód na to? Przecież to było widać, że to jest zabawka po prostu. Natomiast jeśli już szukać rzeczywiście jakichś nowych zupełnie rodzajów napędu, to niewątpliwie jest nim samochód elektryczny, cokolwiek by nie mówić o wadach tego samochodu. A ten egzemplarz to jest samochód skonstruowany wspólnie przez Fabrykę Samochodów Osobowych na Żeraniu i Instytut Elektrotechniki dla potrzeb łączności, dlatego jest kierownica z prawej strony, żeby łatwiej było zabierać listy ze skrzynek. Tu jest taka specjalna przestrzeń bagażowa. Ale co jest istotne w tym samochodzie, to dwa elementy. Jeden to zestaw baterii, akumulatorów, wyglądający dość potężnie, no bo takie są jeszcze dzisiaj niestety akumulatory i ważący mniej więcej 670 kg. A pod maską zamiast silnika układ tyrystorowy sterowania, który jest o tyle sprytny, że pozwala na minimalizowanie zużycia energii przy rozruchu samochodu i odzyskiwanie pewnych porcji energii podczas hamowania.
To jest napędzane jednym silnikiem.
Oczywiście jednym silnikiem umieszczonym bezpośrednio na wale napędowym z pominięciem skrzyni biegów. Prowadzone badania na tym samochodzie wykazały, że on się może poruszać z szybkością mniej więcej maksymalną 75 km na godzinę, że jednorazowe ładowanie wystarcza na pokonanie właśnie gdzieś dystansu rzędu 80 km.
A, no właśnie.
Zależy od sposobu jazdy, no i w mieście oczywiście nieco mniej. No i to właściwie są podstawowe walory eksploatacyjne tego samochodu.
Tak, no zresztą konstruktorzy nawet to nazywają samochodem elektrycznym drugiej generacji, no właśnie ze względu na to eleganckie sterowanie, prawda?
Tak.